Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam komodę Dentro. Mebel, w którym zastosowano ciekawe rozwiązanie, jakim jest obniżony blat. Adam Franczak, zapraszam na film. Komoda Dentro łączy w sobie wybarwienie biały mat i dąb Stirling. Odcień drewna znajdziemy na samym dole mebla oraz na jego blacie. To, co jednak wyróżnia tę komodę, to obniżony blat. Stanowi on nie tylko ciekawy element dekoracyjny, ale też chroni umieszczone na nim przedmioty przed upadkiem. Komoda składa się z czterech pojemnych szuflad, które są takiej samej wysokości. Szuflady nie zostały wyposażone w system cichego domyku, nie mają także pełnego wysuwu, ale warto pamiętać o tym, że dzięki swojej pojemności zapewniają nam naprawdę sporo miejsca do przechowywania. Natomiast uchwyty zostały wykonane z tworzywa sztucznego i warto zwrócić uwagę na to, że na każdym froncie mamy dwa uchwyty, co zdecydowanie ułatwia nam otwieranie szuflad. Komoda Dentro to idealny wybór do sypialni, zwłaszcza że na naszej stronie twojemeble.pl znajdziecie również inne meble przeznaczone do tego wnętrza. Łóżka, szafki nocne czy szafę. Obniżony blat tworzy w przypadku łóżka spory schowek. Idealne miejsce na telefon czy książki. Moim zdaniem komoda Dentro to funkcjonalność w nowym, odświeżonym wydaniu. Obniżony blat stanowi ciekawe rozwiązanie, które wyróżnia ten mebel na tle innych podobnych. Jeśli Wam też komoda Dentro przypadła do gustu, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeśli szukacie innych białych mebli, to zachęcam Was do obejrzenia naszych filmów. Do zobaczenia!